Budownictwo jest sektorem, na który Państwowa Inspekcja Pracy zwraca szczególną uwagę. Wynika to z dużej liczby wypadków przy pracy. Byłoby ich mniej, gdyby maszyny i urządzenia były montowane i użytkowane zgodnie ze sztuką. Poza tym, jak wynika z mojego doświadczenia, prowizoryczne rozwiązania mogą kończyć się wypadkami. Dla przykładu, na budowie znajduje się zepsuta maszyna, potrzebujemy jej użyć, naprawiamy ją doraźnie, na szybko. To jest droga na skróty. Jeśli dojdzie do wypadku przy pracy, to prokuratura razem z inspekcją pracy mogą zatrzymać budowę.
Ja wyznaję zasadę zero tolerancji dla odstępstw od BHP. Moim zadaniem jako właściciela firmy budowlanej jest zapewnienie maszyn i urządzeń bezpiecznych, spełniających wymagania określone przepisami. Muszę też reagować na zgłoszenia pracowników, które dotyczą usterek czy nieprawidłowości na budowie, bo przykład idzie z góry. Jeśli jako organizator pracy nie reaguję na takie sytuacje, to oni przestają być czujni i zdejmują z siebie odpowiedzialność za bezpieczną pracę. A sytuacja może być jeszcze bardziej niebezpieczna, gdy pracownicy zaczynają sami szukać rozwiązań, stosując na przykład prowizoryczne konstrukcje, wykorzystując sprzęt niezgodnie z przeznaczeniem. To moje zadanie jako pracodawcy, żeby cała ekipa czuła odpowiedzialność za bezpieczeństwo i to nie tylko swoje, ale i wszystkich wokół.
Obejrzyjcie wszystkie nasze rozmowy o bezpieczeństwie na budowie.
Zapraszamy!